Siemano widzowie, dzisiaj legendarny pojedynek, teoretyczny oczywiście. Jeżeli Kyogre, Dialga i Xerneas by się spotkali, no to w pojedynku pomiędzy Kyogre a Dialgą przewagę miałby Dialga. Jego typ to Stal Dragon, czyli odporność na wodne ataki, czyli ataki Kyogre zadają mu tylko połowę obrażeń. Ataki stalowe zadają tylko połowę obrażeń wodnym Pokemonom takim jak Kyogre, no ale pozostają te ataki typu Dragon, prawdopodobnie dzięki którym Dialga wygrałby ten pojedynek. Później Dialga versus Xerneas. Xerneas jest typem Fairy, czyli super skutecznym przeciwko Pokemonom smoczym, takim jak Dialga. No i Dialga jest też stalowy, więc jest to trochę bardziej skomplikowane, ale w tej walce to jednak Xerneas jest faworytem. No i mamy jeszcze walkę Xerneas z Kyogrem. W tym starciu ani Xerneas, ani Kyogre nie są super effective przeciwko sobie, więc wszystko sprowadziłoby się do strategii. No ale to tyle, jeżeli chodziłoby o teorię i zobaczymy, jak dropią Azure Spring Legends tiny, kupione już jakiś czas temu w Lofi Cards, w bardzo przystępnej cenie. Ja już nawet nie pamiętam, co w tych tinach jest, kupiłem je bardzo dawno temu, także przekonacie się ze mną, co w nich jest. Pojedynek będzie polegał na tym, że po prostu będę otwierał po kolei tiny, no i wygra ten, który po prostu będzie miał najlepszego dropa. Zaczynamy oczywiście od Kyogre'a, promka. Sliwujemy. Mam też takie fajne stojaczki od Roski z kanału Roska. No i w puszce mamy Surging, Surging, Stellar i Temporal. Zakładam, że we wszystkich będzie to samo. Puszkę odkładamy. To samo z Dialgą. Od razu sliwujemy promkę, żeby nie pomieszać bitwy na boostery. Xerneasik promo. No i przechodzimy do otwierania. Zaczynamy od Kyogre.
No i zaczynamy od Slakinga EX. Taka ciekawostka co do Slakinga w Pokémon Go. Pomimo tego, że on ma jedno z najwyższych CP w grze, czyli 5010 CP, jak się go na maksa wyleweluje, to jednocześnie jest jednym z najmniej użytecznych Pokémonów, bo tak naprawdę to on może używać tylko Yawn jako fast attacku, który jest bardzo słaby. O, no proszę. Kecleon, Arcik, nice. Tak nie widać na filmie, ale sama karta ma piękne kolory. Na arcie jest przynajmniej 5 Kecleonów, jest po prostu super. No i jeszcze taki fun fact dotyczący Kecleona w Pokémon Go, to można go tylko spotkać w trakcie spinowania Pokespota. Tak samo zresztą jak pierwszy raz spotykamy Pokemona Kecleon w Pokémon Emerald, Ruby, Sapphire w trakcie spotkania na moście ze Stevenem i tam wtedy ten Kecleon blokuje nam drogę. O, Sparking. Sparking Crystal ze Stellara. Bardzo fajnie. Kiedyś tego nie miałem, to musiałem kupić. No jak na razie Kyogre nieźle. 3 boostery, 3 dropy. No i niestety. Combo Breaker. Teraz przechodzimy do Dialgi. Dialga, pierwszy booster pusty.
Drugi też pusty.
Huh?
Trzeci pusty. Wow. No jak na razie to Dialga to raczej murowany przegrany. Przechodzimy teraz do Xerneasa. Pusto. Kilowatrel EX. Nieźle. Pusto.
Też pusto. No jak widać, bezkonkurencyjnie wygrał Kyogre. Jeden jeksik, Arcik i Spek. Z Dialgi tylko promka. No i z Xerneasa promka i ten jeksik. Także widzicie, jak to dropi. Jeżeli to oglądacie, to proszę o lajka, suba, jakiś komentarzyk. Może coś tam wymyślimy do komentujących. To by było na tyle. Cześć.